Równolegle z plebiscytem PWN na najbardziej młodzieżowe słowo roku, swoje własne zestawienia tworzą również różne zagraniczne portale. Jeśli jesteście ciekawi, co dla amerykańskich nastolatków znaczy w tym roku rozlanie herbaty albo pokazanie paragonów, zostańcie ze mną do końca. Spośród naprawdę wielu popularnych słów i wyrażeń slangowych wybrałem dla Was tylko takie, które potencjalnie można by przełożyć na język polski i używać również u nas. Zapraszam Was na listę 10 najbardziej młodzieżowych angielskich słów 2019 roku. Numer 10. Słowo tea, czyli herbata, jest w tym roku powszechnie używane jako określenie gorącej plotki. Jeśli słyszycie, że ktoś rozlał herbatę, to znaczy, że prawdopodobnie wypuścił parę z ust, zdradził jakiś sekret lub obgadał kogoś za jego plecami. Numer 9. Za sprawą nowej generacji raperów słowo Gucci da się widzieć ostatnio wszędzie, wliczając w to nawet worek po ziemniakach. Słowo stało się popularne do tego stopnia, że amerykańska młodzież zaczęła go używać jako synonimu słowa dobry. Możecie nim określić swoje samopoczucie, na przykład dzisiaj czuję się Gucci lub coś, co się wam podoba. To jest takie Gucci. Numer 8. Kolejne codzienne słowo, które zyskało nowe znaczenie, to salty, czyli słony. Przymiotnika słony możecie użyć w odniesieniu do kogoś zdenerwowanego, zirytowanego lub zgorzkniałego, zazwyczaj z powodu jakiejś drobnostki. Idąc tym tropem dalej, posolenie kogoś mogłoby oznaczać sprowokowanie go. Numer 7. Zapewne nieraz widzieliście emoji przedstawiające podkreśloną stówkę. Jest to nic innego jak graficzny odpowiednik popularnego w tym roku zwrotu Keep It 100, wariacji dotychczasowego Keep It Real, oznaczającego mniej więcej bądź sobą, bądź w 100% autentyczny. Numer 6. Kolejne słowo, które zasłynęło z licznych memów, to bae. Wiele osób myśli, że jest to skrót od słowa babe, czyli kochanie, laska, panienka. Nic bardziej mylnego. Bae to w rzeczywistości akronim od słów before anyone else, określający kogoś, kogo stawiacie przed wszystkimi innymi. Innymi słowy kogoś, kto liczy się dla was najbardziej. Numer 5. Słowa piosenki Kiki Do You Love Me wskazują, że Kiki to imię jakiejś dziewczyny. W tegorocznym slangu Kiki oznacza imprezę albo melanż. Funkcjonuje również jako czasownik. Także skikować to nic innego jak wyprawić przyjęcie, świętować coś. Numer 4. Jedno z moich ulubionych wyrażeń tego roku to show me the receipts, czyli pokaż mi paragony. Pokazać komuś paragony to nic innego jak dostarczyć komuś dowód na coś, nie tylko w sensie finansowym. Paragonem może być zatem zarówno wpis w Wikipedii potwierdzający coś, o co kłóciliście się ze znajomym, a nawet wasz kumpel zapewniający waszą dziewczynę, że tego i tego dnia byliście u niego i graliście na konsoli, zamiast szlajać się po barach. Numer 3. Kolejne tajemnicze słowo na liście to goat. Na pierwszy rzut oka wygląda i brzmi jak koza.
Jednak tylko wtajemniczeni wiedzą, że GOAT to akronim od słów Greatest of All Time, czyli najwspanialszy w historii. W sumie polski przymiotnik kozacko bardzo by tutaj pasował, ale gdyby nie, jakbyście rozwinęli słowo koza, aby oznaczało coś wystrzałowego? Numer 2. Ogromną popularnością w internecie cieszy się akronim AF, będący sposobem na podkreślenie czegoś w naszej wypowiedzi. Powiedzmy, że znaczy tyle, co polskie jak cholera, czyli bardzo. Numer 1. Ostatnie słowo na dzisiejszej liście to czasownik slap. W powszechnym rozumowaniu oznacza uderzenie kogoś z otwartej dłoni, czyli z liścia, ewentualnie danie klapsa. Jednak amerykańska młodzież zaczęła używać tego słowa również do określania rzeczy, które się nam podobają. I tak plaskacza może dać wam nowa piosenka ulubionego artysty, smaczny kebab czy zacny suchar waszego znajomego. Okej, tym uderzającym jak ślepy gołąb w okno w kuchni akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich odcinków. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów oraz inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!